Cześć, mam na imię Beata i witam Cię w moim atypowym podcaście. Dlaczego atypowym? Bo ja jestem atypowa, a ten podcast chciałabym, żeby był moją autoterapią albo po prostu pamiętnikiem. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ale od początku. W styczniu tego roku, kiedy miałam 30 lat, zostałam zdiagnozowana jako osoba ze spektrum autyzmu. Było to dla mnie bardzo dziwne, chociaż całe życie podejrzewałam, że coś jest ze mną nie tak, a ta diagnoza dała mi ogromną ulgę. W końcu dowiedziałam się, że moje zachowania, jak na przykład częste wybuchy złości bez wyraźnej przyczyny, jakieś moje dziwactwa, czy obsesyjne trzymanie się schematów i rozkładu dnia, czy ciągłe planowanie wszystkiego na 3 miesiące w przód <laughs> i tak dalej, że te wszystkie zachowania nie wzięły się znikąd. Teraz wiem, będąc zdiagnozowana, że mój mózg po prostu tak działa i przestałam obwiniać się za wszystko, za mój sposób bycia, za mój sposób myślenia, za te dziwne zachowania. Teraz wiem, że po prostu tak mam i to jest w porządku, to jest okej. Nie mam pojęcia, jak tutaj trafiłeś, trafiłaś, jak zabrnęłaś te zakamarki internetu, ale cieszę się, że jesteś i może zainteresuje Cię ta tematyka, którą tu będę poruszać, a będę mówić o odkrywaniu siebie na nowo. Chcę tu dzielić się moimi odkryciami na temat autyzmu na dwa sposoby, zarówno tymi odkryciami wewnętrznymi, czyli po prostu moimi spostrzeżeniami, bo teraz już wiedząc, że jestem osobą ze spektrum, zupełnie inaczej patrzę na niektóre sytuacje, zachowania, czy to moje, czy też innych ludzi w stosunku do mnie i interakcje z ludźmi i czasem to jest taki efekt wow, eureka. <laughs> Wiele rzeczy stały się nagle dla mnie tak oczywiste i to jest mega otwierające głowę. A z drugiej strony, jako osoba mająca <laughs> lekkie skłonności obsesyjne, chodzi o to, że czasem wręcz obsesyjnie dążę do zgłębienia jakiejś dziedziny wiedzy, jakiegoś tematu, który mnie szczególnie interesuje i chcę wiedzieć o nim wszystko. Więc będę tu się dzielić też tym, co nauka mówi o autyzmie. I mam taki pomysł, żeby omawiać to z mojego punktu widzenia jako dorosłego autystyka. Czy tak było w moim przypadku, czy nie. I zaznaczam w moim przypadku, bo nie ma dwóch takich samych autystyków. Każdy ma inne objawy, nasilone w mniejszym lub większym stopniu.
Mówi się, że osoby neurotypowe, czyli po prostu zwyczajni ludzie, nie będący w spektrum autyzmu, że ci normalni ludzie też posiadają niektóre cechy ze spektrum. Dlatego nie zdziw się, <laughs> jeśli będę mówiła o jakiejś kwestii, być może wyda ci się takie zachowanie znajome. Może wręcz pomyślisz o sobie, też tak mam. I to jest jak najbardziej w porządku. Musimy pamiętać, że to jest spektrum, czyli cała plejada różnych symptomów w różnym stopniu ich nasilenia. Niektóre nie muszą wystąpić wcale, a inne objawią się ze szczególną siłą. Ten podcast traktuję jako autoterapię. Chcę tu mówić o swoich doświadczeniach, emocjach, sytuacjach z życia, po prostu żeby się wygadać. Nie wiem, co Cię tu sprowadza, może trafiłeś na ten podcast zupełnie przypadkiem, ale fajnie, że jesteś. Być może zainteresuje Cię to, co przeżywa dorosła osoba ze spektrum. Ja tutaj pokażę Ci mój sposób postrzegania świata. A jeśli przy okazji moich opowieści wyciągniesz coś dla siebie, to bardzo fajnie. Może trafiłeś tu, bo masz kogoś bliskiego w spektrum, a może sam jesteś taką osobą i szukasz informacji na ten temat, albo ludzi do ciebie podobnych. Nieważne, co cię tu przywiało, <laughs> cieszę się, że jesteś i witam na pokładzie. Więc dlaczego mówię, że ten podcast to dla mnie autoterapia? Jeszcze przed diagnozą, po spotkaniach z psychologiem, kiedy w odpowiedzi na moje <laughs> piętrzące się nieskończone problemy emocjonalne zasugerował, że mu to wygląda na objawy autyzmu i że na następnym spotkaniu możemy zrobić sobie taki test przesiewowy, a potem w razie potrzeby zostanę skierowana na pogłębioną diagnostykę. Odkąd to powiedział, zauważyłam, że nie mogę przestać gadać o tym, że na pewno mam autyzm. Byłam tak podekscytowana, godzinami mogłam o tym mówić, zanudzając <laughs> wszystkich dookoła, w tym mojego chłopaka, że teraz to już wszystko ma sens, że to był ten brakujący puzzle. W końcu wszystko zaczęło układać się w jedną całość. Jeszcze nie wiedziałam, że mam autyzm, to znaczy w głębi serca wiedziałam, po prostu czułam to, ale jak dzieliłam się tym z kimś, to spotykałam się z mieszanymi reakcjami, głównie z powątpiewaniem i pobłażaniem. Tak, no wiesz, tam każdy ma jakieś swoje dziwactwa, jakieś dziwne zachowania, każdy jest trochę szalony.
Mój partner, obserwując moją przemianę, ten nagły, niepohamowany entuzjazm, tą ekscytację tematem, żeby nie powiedzieć obsesję, chociaż <laughs> myślę, że w moim przypadku możemy użyć tego słowa. Albert powiedział: mam nadzieję, że ty jednak naprawdę masz ten autyzm i że ci go zdiagnozują, bo jak nie, to ja nie wiem, jak ty sobie z tym poradzisz, że jesteś zwyczajna. Nie dasz spokoju, będziesz ciągle drążyć, a tak przynajmniej już będziesz wiedziała. Także <laughs> potwierdziło się i oboje przyjęliśmy moją diagnozę z ulgą, a on nawet chyba trochę mi <laughs> zazdrości, bo sam zaczął u siebie dopatrywać się jakichś charakterystycznych objawów, które tłumaczyłyby jego dziwne zachowania i stany emocjonalne. Tak naprawdę jesteśmy bardzo do siebie podobni, <laughs> może kiedyś on się zdiagnozuje. Zobaczymy. Pamięć, język i emocje są ściśle ze sobą powiązane, dlatego mówię, że chcę się tu wygadać zupełnie tak jak na terapii. Obecnie nie jestem w procesie terapii, a nie chcę zanudzać <laughs> moich przyjaciół gadaniem tylko o sobie. Chociaż muszę powiedzieć, że kiedyś jako typowy autystyk nie miałam z tym najmniejszego problemu, żeby zdominować całe spotkanie swoimi problemami, ale <laughs> walczę z tym zachowaniem. Naprawdę walczę. Mam nadzieję, że to doceniacie, <laughs> przyjaciele. Chodziłam na terapię, kiedy przechodziłam depresję. Przez pierwsze kilka spotkań byłam trochę zła. Miałam wrażenie, że płacę za nic, bo tylko ja mówiłam, moja terapeutka prawie się nie odzywała, nie mówiła nic, tylko słuchała. I oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że pewnie tak najczęściej wygląda początek współpracy pacjent-terapeuta, bo terapeuta musi cię poznać, ciebie i twoje problemy. I chociaż byłam zła, że w cudzysłowie płacę za nic, bo przecież równie dobrze mogłam wszystko powiedzieć przyjaciółce, to jednak <laughs> za każdym razem, jak zamykałam drzwi po terapii, czułam ogromną ulgę. Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Po prostu człowiek czuje się lepiej, jak się wygada. I podczas mówienia o swoich przeżyciach i doświadczeniach, o emocjach, w naszym mózgu tak naprawdę zachodzi zmiana. Niejako porządkujemy emocje, które w nas siedzą. Kiedy mówimy coś na głos, sprawiamy, że przechodzą do innego obszaru w mózgu, inaczej na nie patrzymy, bo raz powiedziane stają się już historią czy wspomnieniem, a przestają być żywą emocją, często jakiś problem, jak jątrząca się rana nie daje nam spokoju i jeśli o tym komuś opowiemy, to patrzymy na tę sytuację trochę z boku. A im więcej razy o nich mówimy, tym mam wrażenie, mniej się nimi przejmujemy. Stają się trochę jakbyśmy opowiadali o kimś innym, kto przechodził tą sytuację, o której mówimy.
Nie wiem jeszcze, jaka będzie formuła tego podcastu, bo za nagrywanie wzięłam się totalnie spontanicznie. Wczoraj wpadłam na ten pomysł nagrywania, a dzisiaj już nagrywam. Ale taki mglisty zarys przyszłości <laughs> tego podcastu jest mniej więcej taki, że będę dzieliła się tym, czego dowiedziałam się w temacie autyzmu. Na przykład wezmę na tapet typowy objaw i będę komentowała to tak, jak ja to widzę, jak to wyglądało u mnie. A w przyszłości może będę odnosić się do artykułów naukowych, bo ja jestem takim umysłem analitycznym i jestem też inżynierem i jestem jednocześnie mega wkręcona w ten temat i <laughs> chcę posiąść całą wiedzę tego świata. I będę chciała Wam przybliżać, co nauka mówi o autyzmie. Ale jak wyjdzie, tak naprawdę zobaczymy i nic nie obiecuję. Planuję odcinki utrzymywać raczej w lekkim tonie, chociaż temat autyzmu jest oczywiście poważny, ale z drugiej strony chcę pokazać, że jestem normalnym człowiekiem, takim jak każdy, który też lubi pożartować <laughs> i się pośmiać, zazwyczaj sama z siebie. Dziękuję jeszcze raz, że tu jesteś, za Twoją uwagę i czas i do usłyszenia w następnym odcinku Atypowego Podcastu. Cześć!